Witamy w kolejnym odcinku Urywek Historii. Jesteśmy na Zamku Golubskim, a ten odcinek będzie poświęcony tajemnicom Zamku Golubskiego. Znajdujemy się dokładnie na punkcie widokowym, czyli w miejscu dawnej wieży przy Zamku Średnim. Zamek Krzyżacki w Golubiu został wybudowany na przełomie wieku trzynastego i czternastego. Jego pierwszym komturem, czyli zarządcą tego zamku, był Konrad von Sack. Krzyżacy wybudowali zamek, który składa się z dwóch części. Zamku Wysokiego, który przetrwał do czasów współczesnych, widoczny jest za moimi plecami. On wygląda całkowicie inaczej niż w czasach krzyżackich, ponieważ został przebudowany między innymi przez Annę Wazównę. W tym miejscu, gdzie znajduje się plac turniejowy, <clears throat> znajdował się zamek średni. Od punktu widokowego, czyli dawnej wieży, w kierunku zamku znajdował się mur ceglany. Ten mur również e, kierował się w stronę e, Kolubryny, a po drugiej stronie, możemy powiedzieć, zamku znajduje się podobny punkt widokowy, czyli również dawna wieża Zamku Średniego. Przed Zamkiem Średnim znajdowała się sucha fosa, widoczna do czasów współczesnych, a teren przed zamkiem Krzyżacy określali jako Fijewo. Był to tak zwany zakład gospodarczy, używając dzisiejszego określenia. Był to, <clears throat> był to zakład, który miał za zadanie wyżywić załogę Zamku Krzyżackiego, która składała się z kilkunastu rycerzy. Tylko kilkunastu rycerzy tutaj na tym zamku się znajdowało. Reszta to była, można powiedzieć, obsługa tego Zamku Krzyżackiego. Dlaczego Fijewo? Otóż nazwa ta wywodzi się z języka niemieckiego i oznacza miejsce, gdzie hodowano zwierzęta, gdzie znajdowały się, znajdowało się bydło, znajdowały się świnie, czyli można powiedzieć całe wyżywienie załogi Zamku Krzyżackiego. Fijewo było to określenie używane również w czasach nowożytnych. W czasach zaborów e, Fijewo, nazwa tego miejsca została zmieniona przez Niemców, którzy uważali, że jest to nazwa polska. Notabene wywodziła się z języka niemieckiego i zmienili nazwę tego miejsca jako Schloss Golau, czyli Zamek Golubski. Wraz z odzyskaniem przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku powrócono do nazwy polskiej, ale nie Fijewo, tylko Podzamek Golubski. W dzisiejszym odcinku będziemy opowiadać o tajemnicach Zamku Golubskiego, więc zapraszam do środka. Dowiecie się, jakie są tajemnice Zamku Golubskiego, dlaczego nazwa Gdanisko oznacza toaletę, ale o tym w następnym miejscu. Zapraszam.
Znajdujemy się pod Gdaniskiem, czyli toaletą Zamku Krzyżackiego. O tym, że w tym miejscu znajdowało się Gdanisko, czyli toaleta, świadczą te dwa wystające kamienie. Krzyżacy w swoich zamkach budowali właśnie toalety i te toalety były wysunięte poza mur zamku, no, z wiadomych względów. Nad tymi kamieniami znajdowała się drewniana najczęściej przybudówka i była to toaleta. Nazwa toalety krzyżackiej <clears throat> Gdanisko pochodzi od nazwy Gdańska. Otóż według takiej śmiesznej legendy, informacji, Krzyżacy nazwali swoją toaletę Gdaniskiem, czyli Dansker, żeby w ten sposób ośmieszyć mieszkańców Gdańska. W miejscu, w którym jesteśmy, w czasach krzyżackich znajdowała się również kilkudziesięciometrowa wieża Zamku Krzyżackiego w Golubiu. Do czasów współczesnych nie przetrwał żaden element tej wieży, ale właśnie mniej więcej w tym miejscu znajdowała się najwyższa wieża Zamku Golubskiego. Tak jak wspomniałem na początku, Zamek Golubski składał się z dwóch części. Z Zamku Wysokiego, przebudowanego między innymi przez Annę Wazównę i ród Kostków, oraz Zamku Średniego. Oba zamki były oddzielone od siebie wysokim murem. Tutaj znajdowała się wieża. Mur Zamku Średniego został odbudowany, zrekonstruowany i widzimy go za moimi plecami. Zamek Golubski to również historia w czasach nowożytnych. Tak jak wspomniałem, przebudowany przed, przez ród Kostków, którzy byli starostami tego zamku, a przebudowę dokończyła najprawdopodobniej Anna Wazówna, czyli siostra polskiego króla Zygmunta trzeciego Wazy, o którym opowiadamy w jednym z naszych odcinków. Zamek Golubski to również historia dwudziestego wieku. Zamek Golubski odbudowany dzięki staraniom Zygmunta Kwiatkowskiego. I do Zamku Golubskiego właśnie za czasów świętej pamięci Zygmunta Kwiatkowskiego trafiły rekwizyty między innymi z filmu Potop, armaty, które stoją również przed zamkiem, ale o armacie, o najsłynniejszej armacie Kolubrynie opowiemy em, za chwilę. Zapraszam do środka, zobaczmy, jakie tajemnice Zamku Golubskiego są w środku. Witamy w Lochu Głodowym, tajemnica Zamku Golubskiego. Udało nam się zejść do Lochu Głodowego, czyli więzienia na Zamku Golubskim. To właśnie tutaj byli przetrzymywani więźniowie, którzy zostali złapani przez zakon krzyżacki. Ci więźniowie tutaj tak długo siedzieli, aż krzyżacy otrzymali za nich okup. Jedno z najstarszych miejsc na Zamku Krzyżackim w Golubiu, zamknięte dla turystów, ale dla nas specjalnie zostało te miejsce otwarte. Loch Głodowy, tajemnica Zamku Golubskiego. Zobaczcie, jak tutaj jest ciasno. Żeby stąd wyjść, to naprawdę trzeba było się starać. Loch był zamykany, więźniowie tutaj byli przetrzymywani, trzeba było zapłacić za nich okup i dopiero mogli wyjść.
Ciekawe miejsce, bardzo rzadko tutaj ktoś jest wpuszczany. Jak krata zapadnie, to też musiałbym zostać wykupiony przez Krzysia właśnie. Loch Głodowy, tajemnice Zamku Golubskiego. Jesteśmy w refektarzu, czyli w dawnej jadalni Zamku Krzyżackiego w Golubiu. Dzisiaj tutaj znajduje się jedna z sal wystawowych, gdzie przede wszystkim znajdują się militaria oraz fotografie i pamiątki związane ze współczesnym wielkim turniejem rycerskim, który odbywa się zawsze na początku lipca na Zamku Golubskim. Na co warto zwrócić uwagę? Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na kopie husarskie. Otóż husaria w siedemnastym wieku była to nasza najsłynniejsza formacja wojskowa, która wygrywała dla Rzeczpospolitej niemal wszystkie bitwy, wszystkie wojny. Warto tutaj wspomnieć o bitwie pod Kirchholmem, Chocimiem, Kłuszynem, czy najsłynniejszą szarżę w historii husarii, szarżę pod Wiedniem. Kopia husarska była to broń kawaleryjska, jeździecka, która miała wysokość od czterech do sześciu metrów, była bardzo lekka. Husarz mógł taką kopię husarską trzymać jedną ręką w trakcie jazdy, więc musiała ona być bardzo lekka, ale była w stanie przebić kilku przeciwników naraz. W trakcie szarży husaria wpadała we wroga i rozgniatała przeciwnika. W źródłach historycznych zachowały się informacje, że na taką jedną kopię husarską husaria mogła przebić kilku przeciwników, od czterech również do sześciu wrogów na tą kopię można było nadziać. Oprócz kopii husarskich w tej sali znajduje się również artyleria, ale znajdują się również zbroje rycerskie z końca średniowiecza i początku czasów nowożytnych. Ale również w tej sali, tak jak wspomniałem, znajdują się fotografie pokazujące, jak dzisiaj wygląda turniej rycerski na Zamku Golubskim oraz mamy również fragment pokazujący postać świętej pamięci Zygmunta Kwiatkowskiego, czyli osoby, która tak naprawdę zapisała się w dwudziestym wieku w historii Zamku Golubskiego jako ten, który odbudował Zamek Golubski i doprowadził do świetności, pomysłodawca turnieju rycerskiego. Tutaj znajduje się w rogu właśnie strój świętej pamięci Zygmunta Kwiatkowskiego, postaci nietuzinkowej w historii Zamku Golubskiego. Mamy również fotografie pokazujące dzwon Zygmunta trzeciego Wazy ufundowany przez polskiego króla w tysiąc sześćset dwudziestym trzecim roku w czasie jego wizyty w Golubie, ale o dzwonie opowiadamy w innym odcinku. Tutaj są również fotografie. Tajemnica Zamku Golubskiego to pierwszy odcinek z tego cyklu. W kolejnym dowiecie się o kolejnych tajemnicach Zamku Golubskiego, więc już zapraszamy do oglądania urywek historii. Zapraszam do poznawania dziejów Zamku Golubskiego.